Teraz pokażę Wam prostą technikę kończącą. Zacznijmy od pozycji bocznej. Pozycję boczną zawsze ustawiamy w ten sposób, aby nasze kolano było maksymalnie przybliżone do szyi bądź głowy naszego przeciwnika. I tutaj to samo, nasz łokieć do szyi, drugi łokieć do jego biodra i noga tak samo. Kontrolujemy całym ciałem, balansujemy na jego klatkę, aby trzymać. No i w tym momencie nie dajemy przeciwnikowi żadnego luzu. Spróbujmy zrzucić. No i przeciwnik nie ma jako tako pola na manewru do ruchu. To samo jeżeli chodzi o łokieć, nie umie nas w żaden sposób tego łokcia nigdzie włożyć. Nigdy nie trzymiemy w bocznej pozycji luźno, bo włoży nam łokieć. No i trzymając łokieć jest w stanie nas bardzo prosto przerzucić czy przetoczyć. Czyli pamiętajmy, zawsze maksymalnie kolano do głowy i tutaj tego przeciwnika kontrolujemy. W tej pozycji jest dużo technik kończących typu załóżmy dźwignię na ręce. Ale tych technik nie będziemy robić, bo są pierwsza rzecz podstawowe techniki, druga rzecz, przeciwnik bardzo prosto wie, jak się z nich bronić, choćby łapiąc za kimono. Prostą techniką, która jest do wykonania, jest zrobienie kasagetame, czyli robimy takie nożyce nogami. I pamiętajmy, aby nasze kolano było maksymalnie zbliżone do jego barku i żeby ten bark był lekko uniesiony w powietrzu. Z tej pozycji wyłapujemy jego rękę na różne sposoby, czy zrywamy za kimono, czy jeżeli on się gdzieś tam próbuje nam bronić, to wyłapujemy mu tą rękę i w ten sposób odpychamy go, zakładając pod nasze zgięcie kolanowe. Drugą nogę zapinamy tak zwany trójkąt. No i teraz tutaj przeciwnik już nie ma prawa wyciągnąć tej ręki. Po pierwsze rzecz, nasze trójkąt trzyma jego przedramię. No i tutaj też swoim ciałem blokujemy mu kolano. Tu możemy jeszcze dodatkowo kontrolować o kimono. Jeżeli przeciwnik gdzieś próbuje balansować, uciekać, naszym ciałem pamiętajmy, żeby naciskać maksymalnie na jego mostek, nie dajemy mu tutaj w żaden sposób luzu. No i teraz idziemy biodrami do góry, kończąc. Tą pozycję możemy robić na różne sposoby. Tak jak mówię, idąc troszeczkę dalej, troszeczkę bliżej, za każdym razem wyjdzie nam ta sama pozycja, nie? Czyli żeby jego dłoń była maksymalnie przy macie, a jego łokieć idzie do góry. No i to działa. Jeszcze raz. Czyli pozycja boczna. Robimy kasagetame. Wyłapujemy jego rękę. Wkładamy maksymalnie blisko pod nasze kolano. Wyłapujemy trójkąt i idziemy do góry. No tak jak mówię, możemy też tu kontrolować. Jeżeli przeciwnik nie działa, ma na tyle rozciągnięte mięśnie, że dźwigamy i nie działa ta technika kończąca, to ma bardzo skutecznie rękę wykluczoną i tu możemy próbować inne techniki, załóżmy dochodząc do jego szyi, próbując dusić, czy puszczając, próbując iść do jego ręki, nie? Ale rękę już ma skutecznie wykluczoną.